Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie z serii Pokemon Alpha Sapphire. I tak, ostatnio grę właśnie Petalburg pod centrum Pokemon, które w zasadzie na sekundkę możemy jeszcze odwiedzić, by na szybkości się poleczyć, a już skoro tu jestem, to można. Co prawda tam Linowi się bardzo nie dostało, ale tam pewnie zużyłem jakieś PP i tak dalej. No i przy okazji będziemy mogli też rzucić okiem na parę nowych poksów i zacząć trening paru nowych poksów. Ale tak, co my tu chcemy, co my tu możemy? Dobra, chyba już wiem, co zrobię. Czyli tak, zerkniemy na nasze boksy, zerkniemy najpierw na nasze nowe Pokemony, któreśmy to złapali w przeciągu odcinka poprzedniego w sumie. W sumie mamy tylko dwa nowe, także szybko się z tym uwiniemy. Więc na początek mamy właśnie Pokemon, jakim jest Baltoy. Jest to Pokemon właśnie typu ziemno-psychicznego, całkiem ciekawe połączenie. No i właśnie ma umiejętność Levitate, która jeszcze daje mu odporność na ataki ziemne, czyli na dobrą sprawę ma odporność na dwa typy, ziemny i elektryczny. Także jest niezły. No i ma całkiem dobry spec def def, no i atak taki sobie i speed w sumie też nie gorszy. No i mamy takie ruchy jak właśnie Rock Tomb, Siberian Ancient Power, Cosmic Power. O, to jest nowy atak. W sumie, czy Ancient Power jest też nowym atakiem właśnie. On ma efekt, który zwiększa wszystkie stany naraz o jeden stopień. Tylko że szanse na to są chyba 5%, także bardzo niewielkie. Czy 10 może. No i jeszcze mamy Cosmic Power, to jest ruch, który zwiększa defense i spec defense tego Pokemona. Dalej jeszcze mamy Cacnea. Właśnie to jest Pokemon typu duch, jak wspominałem, już ma Ability Sandwheel, które zwiększa unikliwość w czasie burzy piaskowej i daje odporność na piasek w czasie burzy piaskowej. No i co my tu mamy? Mamy bardzo wysoki spec atak i w sumie naturę, która go dodaje. No i z nowych ruchów, co my to mamy atak, tak znamy, ale Needle Arm to jest w sumie atak ekskluzywny dla zaledwie kilku Pokemonów, w tym właśnie Cacnea. Jest to atak, który może potknąć typu trawiastego fizyczny. Jeszcze mamy Fate Attack, to jest atak z kolei mroczny fizyczny, który nigdy nie pudłuje. No i Ingrain, Pokemon zapuszcza korzenie i co tam w międzyturzu po troszeczku się leczy. To ma niestety taki efekt, że przez to, że zapuścił korzenie, nie można go zmienić. Także to jest taki minusowy efekt. No i teraz wezmę sobie zamiast Growile'a Trapinch, z tego względu, że Trapinch chciałbym teraz potrenować, gdyż to będzie kolejny mój nowy właściwie Pokemon w drużynie. Tak więc szybko siad na rower i ruszajmy dalej. Ahoj przygodo, tak jest, dobra, naprzód. Tu wszystkich pokonaliśmy, tu wszystko złapaliśmy, tu wszystko już doskonale znamy i wiemy, ale nie przeszliśmy jeszcze do końca przez meteorytowy wodospad. Gdyż z Mei zostaliśmy wręcz zmuszeni, by się wrócić. Tak więc, tak, dobra, lecimy tutaj, teraz tutaj, szybko rowerkiem, szybko, zwinnie, sprawnie. No i wracamy na właśnie meteorytowy wodospad, jeden z moich ulubionych w sumie miejsc w Hoenn.
Tak, lubię je ze względu na swój niecodzienny klimat. Dobra, tam na dole jest chyba jakiś przedmiot. Na razie niestety nie jesteśmy w stanie się tam dostać. No i tu też występuje jeszcze jeden dziki Pokemon poza Lunatonem. Ale na razie wpadł nam Lunatone, w sumie okej. Dobra, tak, że tego, leć Trapinch i w sumie na Lunatona dobrym wyborem jest Linoone, z tego względu, że Lunatone też może trzymać kamień, jakim jest Moonstone, czyli kamień księżycowy, który można by ewentualnie spróbować ukraść. Lub ewentualnie Stardust, więc na pewno się opłaci użyć Thief. Dobra, także Thief, kradniemy! Kradnij, Linoone. Ty kradzieju jeden. Dobra, ukradliśmy coś? Tak, Moonstone! <laughs> W sumie na Moonstone'a są dosyć niewielkie szanse, ale się nam udało go ukraść. Właśnie Moonstone jest kolejny kamień ewolucji, który sprawia, że niektóre Pokemony właśnie specjalne, że tak powiem, są w stanie ewoluować. I w sumie mamy takiego jednego. Mowa tu o Skitty. Gdyż właśnie Skitty może ewoluować od Moonstone'a i Zubat. W sumie na Zubata to ja mam całkiem niezły atak, jakim jest właśnie Rock Slide, więc Trapinch powinna sobie z Zubatem nawet poradzić jako tako. Dobra, także Rock Slide, tęża Bite. Miejmy nadzieję, że mnie nie potknie. W sumie mamy też niezły def, znaczy w sumie niezły, no mamy naturę obniżającą def, więc może on wcale taki niezły to nie jest. Może Zubat po prostu jest słaby. Dobra, i Rock Slide, jeszcze pudło, no tak, to ma 95% celności, no ale 5% to już jest niefart. Dobra, kolejny raz Rock Slide i czy to wystarczy? Mamy 50 w ataku. Atak jest super efektywny. Starczyło. Dobrze, tak rozwaliliśmy Zubat. No i okej. Dobra, chodźmy tutaj, bo tu jest pewien jeszcze przedmiot. Tam już widzimy jakieś drabinki i tak dalej. I tu jest właśnie kolejny Moonstone. W zasadzie pierwszy, który powinniśmy byli zdobyć. Tak, tam też będziemy mogli się dostać, tylko tutaj na razie na drodze stoi wodospad i niestety, na razie przynajmniej, nie możemy. I kolejny raz Lunatone. No to leć Trapinch. No i teraz do walki sporo to myślałem, a sporo to znowu spróbuję coś ukraść. Leć złodzieju jeden. <laughs> Dawaj, Linoone. Dobra, także Psywave w naszą stronę. Okej, no to my Thief. Co tym razem ukradniemy? Stardust. Dobre i to. Dobra, ten z kolei używa Embargo, w sumie to na nic się nie zda, bo nie mamy przedmiotów, które miałyby jakikolwiek efekt w walce, to Rock Smash Event Cut, a w sumie Cut też wystarczy. W sumie to była moja pierwsza myśl, żeby użyć Cuta, a to takie misclick troszeczkę miał być Rock Smash, ale okej, dobra, 394 punkty expa, także niezły wyniczek. Powoli, powoli będziemy level upować naszą Trapinch. Dobra, zabierzmy sobie itemka, właśnie Stardust, no i śmigamy dalej.
Dobra, kolejny dziki box. Kolejny tym razem Zubat. Dobra, to jest Trapinch. W sumie Zubat daje V do Speeda. Co prawda Speed nie jest mocną stroną Trapinch, ale jego ewolucji raczej będzie, więc dobrze jest sobie trochę tych EV zdobyć. Także Rock Slide! I pięknie wykańczamy Zubat. To jest całkiem niezłe miejsce do ekspienia tutaj. Właśnie Trapinch. Dobra, i tu mamy właśnie takie jakby uskoki, po których sobie spływa fajnie woda. Nie jestem pewien, czy tu gdzieś przypadkiem się przedmioty nie kryją, ale fajnie to wyglądało, jak ta kamera tak się ustawiła na szeroko. O. Dobra. Jeszcze tu się może chwilkę poszwędam, może jeszcze coś ukradnę. Albo przynajmniej level wbiję. Dobra, kolejny Zubat. Dobra, Trapinch i Rock Slide. O nie, Confuse Ray. To może się źle skończyć. Właśnie, to jest taka lepsza wersja Super Sonika, która narzuca oszołomienie i to się chyba nie lepiej skończy. Uff, to się bardzo źle kończy. Może lepiej, żeby się tak nie skończyło. Leć może Gallade. Dobra, czyli tak, Gallade wchodzisz do akcji i kolejny Confuse Ray. Nie, Bite. O, to dobrze. Dobra, no to Confusion i załatwimy Zubat. Szybki Confusion i załatwiamy sprawę. Zubaty to dla nas nie problem. Dobra, Trapinch, no już jeszcze troszkę i zdobędzie level. Także myślę, że jeszcze jeden dziki pox i będzie. W sumie jeżeli tak chodzi, to występują tylko dwa poksy właśnie, Zubat i Lunatone. Niczego innego tutaj na razie nie spotkamy. Dobra, poziom 16, ja to bez problemu rozwalę, tylko o ile to nie namiesza. Super Sonic nie trafiło na szczęście, a Rock Slide trafił na szczęście i rozwalamy Zubat. Także Zubat pada 120 punktów expa. I jeszcze nie mamy levelu. Naprawdę. Kurczę. No sprawę teraz właśnie Trapinch jest dość świeżo złapana, więc nie ma też EV żadnych praktycznie wybitych, więc w sumie te moje przedmioty, te witaminy były tu całkiem praktyczne. Dobra, błagam cię, nie oszołom mnie albo nie potknij, dobra, nie oszołomiony. Więc możemy uderzyć porządnie i to raz wystarczy. Rock Slide jest świetny, ten atak będzie chyba z nami do końca. Dobra, więc mamy 23 poziom, no i tyle. Trapinch w sumie jest Pokemonem, który ewoluuje dość późno, więc nie będzie tak łatwo go trenować, no bo teraz na ten moment to nie jest jakiś super dobry Pokemon. Jeszcze mamy Full Heal, fajnie. No i tak, mamy Carbos, doda nam Speed, mamy PP Up, doda nam PP. W sumie na Rock Slide'a to byłoby niezłe. Mamy Cynk, wzmocni Spec Def, HP Up doda HP.
No ale chyba najbardziej zależy mi na moich proteinach. Gdzie tu one są? Dobra, by type i zaraz będziemy wszystko widzieć. Są i proteiny. W sumie mamy dwie. Dobra, to damy trochę. No, słabrzesz to. EV do ataku. I w sumie też atak podwyższymy trochę może Gallade'owi. Mogę? Mogę, bo właśnie witamin możemy używać, dopóki Pokemon nie będzie miał 100 punktów EV. Jeżeli będzie już miał chociaż jeden więcej, no to wtedy już nie będą miały one efektu. Dobra, w SpecDef też trochę damy. Speeda, a też damy. Dobra, coś jeszcze? Dobra, na razie starczy. Czyli rozdaliśmy już troszkę witamin, czyli więc sytuacja EV Trapinch powinna wyglądać już nieco lepiej. W sumie też Trapinch nie jest wcale takim najgorszym Pokemonem do walki, może nie jest jakoś mega wytrzymały, ale jest całkiem silny. To jest duży plus tego Pokemona, więc na dobrą sprawę można by spróbować poleczyć Trapinch jeszcze potionem i może coś tam uda się jej zdziałać w walce. Gdyż takowe nas spotkają na drugiej części ścieżki 115. Tak jest właśnie i teraz jesteśmy na tej części, która właśnie doprowadzi nas wprost do Rustboro. Tak, tu jeszcze mamy miejsce na sekretną bazę. Tu nie ma nic. Anteny coś nie wyszukują nam sygnału. Trzeba się najpierw przejść tutaj, bo tu możemy zdobyć przedmiot, jakim jest na przykład Great Ball. I tu też mamy kolejne jagódki. A jagódkami tymi są Whipperberry. Czyli jagody nam znane. Dobra, kolejne 4 Whipperberry. Dobra, tam też widzimy już trener czeka, ale to nie jest koniec trenerów tutaj, gdyż jest ich całkiem sporo, tak na dobrą sprawę. Nie no, sporo, no, aż tak sporo może nie, trzech aż w sumie. Dobra, i gdzieś tu coś jest, zapewne na plaży. Gdzieś tam na dole? Tutaj. I Health Scale. O, czy będziemy mogli przywrócić kolejny jakiś atak któremuś z moich Pokemonów? Dobra, coś tu jeszcze jest, tu nic nie widzę. Tu też nic nie widzę, ale tu widzę chodzącą w tej z powrotem trenerkę. Ta plaża jest moim sekretnym miejscem treningowym. Nie masz prawa tutaj być. Bez przesady. Więc walczmy teraz z walczącą dziewczyną Cindy, która wysłała do walki Meditate. Idź, Trapinch. Dobra, także Trapinch jest impreza. Na początek w sumie mam dużo wyższy poziom ode mnie. Nie wiem, czy to dobrze by wyszło, ale nie mam też ataku Baldos. Czyżby Trapinch go miała zapomnieć? To niedobrze, jak go zapomniała. Ale chyba mam go w temie, ale pewny nie jestem. Dobra, w każdym razie do walki z Meditate ja może wyślę Gyaradosa. W sumie Trapinch <laughs> no nie jest w sumie takim idealnym wyborem do bitwy, tym bardziej, że myślałem, że ma Baldos, a jednak nie ma. Gdyż Baldos to jest atak ziemny, który jeszcze może obniżyć speeda, także. Force Palm, dobrze, że zmieniłem. To by zabolało. Tym bardziej, że to jeszcze był cios krytyczny. Dobra, także Trash. I to powinno załatwić Meditate. I też tak się stało. Okej, wykończyliśmy więc Meditate. No to możemy Uczcić zwycięstwo i ruszać dalej. <laughs> Nie trenowałem wystarczająco. Zapewne. Dobra, więc chodźmy jeszcze tutaj. Bo tu jest kolejny trener. Moją najmocniejszą stroną jest rozbijanie cegieł czołem. Także walczmy z czarnym pasem nubem, który czołem rozbija cegły. I bez walki Machopa. Dobra, leć Trapinch. Leć Trapinch i działaj. Także w sumie Trapinch, ty nie działaj, lepiej zmienimy Pokemona. Już widzę, że Lime znowu coś znalazł. Spisuje się. Dobra, także leć Gyarados i Intimidate. Dobra, a z kolei ten używa Vital Throw. Uff. Dobra, także Vital Throw zrobi nam tyle co nic, my Trash i załatwimy chyba sprawę. Jak nie jednym Trashem, to drugim. Bo jak Trash uderza w drugiej turze, to w sumie nie ciągnie PP, więc na dobrą sprawę można by policzyć, że ma z X20. Przynajmniej na dłuższych walkach. Ach, rozbiłem głowę. Tak, dobra. Oczywiście to nie jest koniec trenów, ta jest jeszcze jeden. O, to jest dość ciekawe. Mam rzadkie Pokemony. Chcesz, żebym ci je pokazał? Pewnie. Pokazuj. Także kolekcjoner Hector chce zobaczyć do walki Zangusa. Ma rzadkiego Pokemona. I właśnie Zangoose jest Pokemon ekskluzywnym dla wersji OmegaRuby. Można go spotkać właśnie na ścieżce 115, tam w tej trawie. No i tu, gdzie tutaj spotkać nie można, to właśnie z tym Pokemonem rywalizuje Swiper. I w sumie miałem zabrać itemek Linunowi, ale to już dobra, za chwilę. Także wow, i tak właśnie działa ruch Pursuit. Ja chcę zmienić, a ten mnie atakuje, zostawiłem zaledwie 1 HP. Ostro. Dobra, także Intimidate'em obniżamy atak przeciwnikowi. Dobrze, że mi ten HP został, bo tak nie dostał punktów expa. Dobra, Trash to chyba załatwi Zangusa. Zangoose nie jest jakoś super wytrzymały, chociaż jest jednak dosyć silny i szybki. To główny atut do tego boksa, 822 punkty expa i Trapinch ma poziom 24, dlatego zależało mi, aby przetrwała. Ty chcesz mojego Pokemona, czyż nie? W sumie do Dexu by się przydał. Ale mam wersję OmegaRuby, także ja sam sobie uzupełnię kolekcję. Dobra, tak więc tu więcej nic nie ma, ale teraz kiedy jesteśmy z antenami, to możemy przejść się tu i ówdzie i popatrzeć, czy jakieś przedmioty się gdzieś tu w starych, znanych nam miejscach nie kryją. Ale widać nie. Także dobra, w sumie siadajmy na rower i szybko wjeżdżamy z rozmachem do Rustboro, bo przydałoby się troszkę podleczyć pierw. A później w sumie też będę mógł odesłać jednego Pokemona do boksu z tego względu, że za moment będę mógł przywrócić skamielinę do życia. Bo może nie wiem, czy pamiętacie, ale właśnie w korporacji Deon jeden z badaczy właśnie nad czymś takim pracował i teraz będziemy mieli okazję, by to wypróbować. Także withdraw, a ja już odruchowo klikam trzecią zawsze opcję.
Organize boxes. To miało być. Zaraz grałem poziom 29, ok. Na razie odeślę Slugmę, nie będę dużo łaził, więc Flame Body nie będzie miał jakiegoś większego skutku na naszym jajku, w które w sumie można by na nie zerknąć. Zobaczmy, jak ono się ma i Linunowi przedmiot miałem zabrać. Ultra Ball. O, świetnie, Linu, za to ci bardzo dziękuję, podoba mi się. No i wciąż jeszcze trochę czasu będzie nam potrzeba. Czyli trzeba dużo łazić, dużo jeździć rowerem też możemy. To jest w sumie najszybszy sposób na wykluwanie. Właśnie MacBike jest i do tego idealny. No i dobra, chodźmy na piętro. I gdzie był ten badacz, który zajmował się skamielinami? On pamiętam, że miał jakieś takie dosyć charakterystyczne miejsce. I tak, tutaj. Tak, zajmuj się badaniami skamielin tutaj. Masz jakieś skamieliny? Tak. Okej, dobra, także przywrócę do życia Pokemona z skamieniałego korzenia. Albo ze skamieliny korzenia. Tak więc oto twój Pokemon. Oto jest Lileep. Proszę, dbaj o niego. Tak więc dostaliśmy Lilipa. I Lileep jest kolejnym nowym Pokemonem, któremu nie chcemy dać ksywy. No i właśnie tak, oto jest i on. Lileep jest właśnie Pokemonem ożywionym ze skamielin. Wszystkie Pokemony ożywione ze skamielin mają typ kamienny, co ciekawe. Jest to Pokemon kamienno-trawiasty. I jest to Pokemon, który ma ciekawą umiejętność Suction Cups, czyli przystawki, która uniemożliwia zmianę go, jak i również wymianę przedmiotów od tego Pokemona. Także... A znaczy nie, co ja mówię, przedmiotów, tutaj patrzę items. Po prostu uniemożliwia zmianę tego Pokemona przez ruchy bądź przedmioty. O, w ten sposób to działa. Czyli taki Roar nie wywoła zmiany, bądź przedmioty są też, które wywołują zmianę, na przykład Red Card i to też nie wywoła zmiany. Także dobra, co my tu mamy? Mamy takie ruchy jak Acid, czyli atak śliną, który może obniżyć spell atak specjalny typu trującego, jak widzimy. Ingrain znamy, Confuse znamy i Ancient Power też znamy. To jeszcze zerkniemy, co może Pokédex powie na temat naszego nowego Pokemona i w sumie jeszcze nie patrzyliśmy, co Pokédex mówi na temat Glaligo. Tak więc zobaczymy, co Pokédex powie. Glalie na dobrą sprawę jest dosyć daleko w tyle, podobno zresztą jak... Znaczy nie, Lileep nie jest aż tak daleko, gdzie to on jest? Kurczę, ślepy jestem, nie widzę. Gdzie jest Lileep? Lileep też powinien być dalej. Aha, już widzę, jest. Więc Lileep jest tutaj i jest to Pokemon Sea Lily, czy jakby morska lilia? No w każdym razie Lileep to starożytny Pokemon, który został jakby ożywiony albo przywrócono go do życia ze skamieliny. Aha, przytwierdzają się one całkowicie do skały.
Aha, przez to, że ten Pokemon praktycznie się nie rusza, intensywnie albo po prostu wyszukuje ofiar dzięki swojej parze oczu, które jakieś tam rzeczywiście są. <laughs> Dobra, i jeszcze mamy gdzieś tutaj Gladigo. I z kolei Gladi jest to Pokemon właśnie lodowy, jest to Pokemon twarz. Dobra, Gladi ma umiejętność kontrolowania, albo swobodnego kontrolowania lodu. Na przykład ten Pokemon może natychmiast zamrozić swoją ofiarę. Kiedy ją unieruchomi albo zamieni po prostu w lód, ten Pokemon może cieszyć się jedzeniem jej. <laughs> Okej. Dobra. Ciekawy Pokemon, naprawdę. Jest ciekawe, Gladi ma też właśnie mega ewolucję w OmegaRuby AlphaSapphire, która też wygląda naprawdę nieciekawie. Dobra, także wróćmy się do centrum Pokemon. W sumie rowerkiem to moment, gdybym tak nie wpadał na latarnię. I wszystko inne, co spotkam na drodze. Także odeślemy sobie Lipa do boksu, gdyż to nie jest w sumie Pokemon jakiś szczególnie mi potrzebny. I wezmę sobie z powrotem Slugmę, żeby po prostu przyspieszyć wykluwanie właśnie jajka. Bo ciekaw jestem, cóż się z niego wykluje, chociaż ja doskonale wiem, co się z niego wykluje, no ale część z was pewnie nie wie. No i w sumie, żeby wykluwać jajka, no to po prostu tak o się jeździ rowerem, tu i ówdzie. Swoją drogą do końca nie wiem, jak tam z czasem stoję, także zaraz sobie może zerkniemy. Jak tam z czasem stoimy, mamy około 20 minut nagrania i pamiętam, że gdzieś tu zasadziłem jagódki i też one i są. I co mi tu porosło? 4 Oranberry. One to chyba nieraz spadły i na nowo wyrosły. <laughs> Ale dobra, mamy jeszcze Chestoberry. Okej, no i mamy jeszcze Peachberry. Okej, czyli siad z portem na rower i lecimy dalej. Tu na tę sprawę też można się pobić z terenami, tocząc kolejne rematche. Co w sumie też jest dobrym pomysłem, jeśli chodzi o trening. I zarobienie paru groszy. Witaj, znów się spotykamy. Czy możemy zawalczyć? Pewnie. Z kasiastymi zawsze i wszędzie. Także ladies, zawalczę sobie do walki z Zigzagoona. Okej, leć Trapinch. Leć Trapinch i niszcz Trapinch. Zigzagoon ma poziom 17, więc nie powinien być dla nas większy problem. Pokażę wam, jak działa Crunch. A Zigzagoon używa Headbutt. To może mnie potknąć. I to zrobiło. Crunch ma też taki efekt, że może obniżyć defense, także jest to dosyć praktyczne. Także Crunch, porządek, chrupnięcie.
I to wykończyło Zigzaguna. Wow. To w sumie dobrzy przeciwnicy są tutaj dla Trapinch. Przy okazji przekspimy i zarobimy parę pieniędzy, parę groszy, trochę pieniędzy. Dobra, w sumie to tutaj jeszcze w lesie pamiętam, że był młodzik, który chce się z nami bić ponownie. I w sumie to pamiętam, że jeszcze został mi tu złapany jeden Pokemon. Także zobacz, jak mi urosły Pokemon robaki, zobaczymy. W sumie on atak kamienny, który jest mega dobry na Pokemony robacze, więc może być ciekawie. Surskit, no to jest Pokemon wodny, może być trochę problematyczny. Ale poziom 24, wow! Surskit może mieć atak Bubble Beam, który zabrałby mi całkiem sporo HP, gdyby nim uderzył. Ale przy odrobinie szczęścia właśnie Rock Slide trafia. No i to powinno załatwić Surskita, gdyż jego defense jest dosyć kruchy. Jednemu udało się go rozbić kamieniami. Dobra, także rozwaliliśmy Surskita, no i kolejnym Pokemonem trenera jest Ninjask. W sumie ten Pokemon jest to Pokemon robacz latający, więc jest mega podatny na ataki kamienne. Ten z kolei używa Screech. Cały, cały czas mi obniża statystyki. I na nic się to nie zda, gdyż ja zaraz tutaj Ninjaska rozwalę. Także pokonaliśmy kolejnego Poksa trenera. No i prawie mamy level. Nie będę popularny, jeśli będę przegrywał. No właśnie. Ja też jeszcze mogłem odebrać jagódkę w sklepie, znaczy w kwiaciarni. No ale co to za jagoda? To jeszcze z tym gościem powalczmy. Może ten już będzie miał Linoona. Bo później rzeczywiście Linoona będą mieć, ale ten ma jednak Zigzaguna. Wciąż Ziggy. Dobra, więc Ziga sobie zaraz rozwalimy, lecz Trapinch. Chyba jak rozwalę Zigzaguna, to powinno starczyć mi na kolejny level. Teraz Zigzagoon używa Headbutt i co, znów replay? Znów będę potknięty? Nie, nie tym razem. Crunch! Miejmy nadzieję, że wystarczy. I starczył cios krytyczny. Wow! Ostro. Dobra, także pokonaliśmy kolejnego Poksa, kolejnego trenera i mamy poziom 25 dla Trapincha. No i pokonaliśmy Winstona. Znowu przegrałem. Dlaczego nie mogę wygrać? Gdyż mam dobrego Poksa. Trapinch daje radę. Przynajmniej ze słabymi trenerami. No i moi drodzy, jesteśmy w Petalburg. Tak jest i właśnie miastem Petalburg w sumie nie ma co tu zwiedzać. Tu w zasadzie tylko pozostaje udać się na stadion i na dobrą sprawę zmierzyć się z naszym własnym ojcem. Tak jest, z naszym własnym ojcem, ale dowaliłem. Po prostu z naszym ojcem. Tak więc na pewno się tym zajmiemy i teraz zachodzicie może w głowę, dlaczego tak jadę w kółko, czy mi się to podoba, czy chcę, żeby wam zrobiło się niedobrze. Nie. Gdyż po prostu chcę ja bić jak największą kroków ilość. Tak więc dlatego też i tak jeżdżę. Ale chyba nie będę aż tak długo jeździł, żeby wykluć jajko w dzisiejszym odcinku, choć teoretycznie mogłoby to być możliwe. I w sumie Petalburg, jak i na pobliskiej ścieżce 102 można jeszcze na wędkę złapać pewnego Pokemona, ale to nie chyba na starą. No szkoda, bo nie chciałbym się tu wracać, no ale nie pozostawiają mi widać wyboru. Dobra, więc tak, jeszcze pojeździmy sobie chwilę w kółko. Zresztą zerknijmy, jak to jajko się ma w ogóle. Może na nim coś trzyma? Nie ma nic. A jak to jajko? Potrzebuję jeszcze sporo czasu. Więc na dobrą sprawę, myślę, że w dzisiejszym filmie z serii Pokemon Alpha Sapphire to byłoby wszystko, więc ja z wami żegnam i do usłyszenia w kolejnym odcinku z serii, w którym chyba udamy się na tutejszy stadion. Tak więc ja z wami żegnam i do usłyszenia w kolejnym filmie z serii. To cześć!